Jesteś cały i żywy w Twoim Kościele, tętniącym Eucharystią, która zawsze posyła, w Słowie Bożym, które przygotowuje do misji. Przez modlitwę osobistą mogę odkryć tajemnicę misji mojego Chrztu Świętego. W modlitwie wspólnotowej uczę się być Kościołem, wspólnotą na wzór Trójcy Świętej. W nim szukam wzorów świętych, ale też odkrywam świętość na co dzień. Moją radością jest kochać Boga i nieść Go światu. Papieskie dzieła misyjne otwierają przede mną horyzonty misyjnej współpracy. Mogę odkryć swoje miejsce w świecie i w historii zbawienia. Biblia i modlitwa Słowem Bożym. Formacja teologiczna i katechetyczna. Duch misyjnej odpowiedzialności za siebie i tych, którzy są daleko. Papieskie dzieła misyjne sprawiają, że mój Kościół jest misyjny. Modlitwa, formacja, współpraca. Jedno serce. Misyjne serce Kościoła.